Brzydkie kaczątko, które zatopiło niemiecki superopancerzony okręt jednym działem. Na horyzoncie południowego Atlantyku we mgle poranka wyłania się tajemniczy kształt. Marynarze z amerykańskiego statku handlowego Stephen Hopkins przecierają oczy, przekonani, że to kolejny niegroźny transportowiec. Ale coś nie gra. Na pokładzie nieznanej jednostki panuje dziwny ruch. Odsuwane są fałszywe panele, a z ukrycia zaczynają wyrastać działa. To nie jest zwykły statek. To pułapka, zastawiona z zimną precyzją. Na Stephen Hopkins rozlega się alarm. Kapitan Paul Buck rzuca krótkie komendy, a na pokładzie zaczyna się szaleńczy bieg marynarzy. W teorii ich jednostka była tylko jednym z wielu tzw. Liberty Shipów, prostym, tanim frachtowcem, który prezydent Franklin Delano Roosevelt nazwał kiedyś straszną bryłą, a prasa szydziła, że to brzydkie kaczątko floty. Hopkins miał na wyposażeniu jedno czterocalowe działo, kilka działek 37 mm i parę karabinów maszynowych. Uzbrojenie niewystarczające nawet do krótkiej potyczki z poważnym przeciwnikiem. A jednak właśnie w tej chwili statek Bucka został wepchnięty w sytuację, gdzie nie było ucieczki. Nieznajomy zbliża się coraz bardziej, a wraz z nim nagle w górę unosi się nowa bandera, czarno-biało-czerwona flaga Kriegsmarine. To niemiecki rajder Stier, przebrany za niewinny statek handlowy. Na jego pokładzie ukryto baterie dział, torpedy i zapasy amunicji wystarczające, by zatopić całą flotę transportową. Dowódca fregattenkapitän Horst Gerlach jest pewny łatwego zwycięstwa. Już wielokrotnie dzięki maskowaniu wyprowadzał podobne ataki, zatapiając tysiące ton alianckiego tonażu. Dla niego Hopkins to kolejny nic nieznaczący cel. Na mostku Stephen Hopkins słychać krótki rozkaz. Cała wstecz i w lewo ster. Statek wykonuje gwałtowny manewr, by ustawić rufę do przeciwnika i zminimalizować powierzchnię trafienia. W tym samym czasie na stanowisko biegnie młody oficer marynarki Kenneth Willett, dowódca uzbrojonej wachty. Wybuch tuż obok rzuca go na pokład. Odłamki rozrywają mu brzuch, ale mimo śmiertelnej rany Willett wstaje i rusza dalej. Jego celem jest rufowe działo, jedyna realna szansa Hopkinsa. Wokół rozbrzmiewają pierwsze eksplozje, pociski Stiera rozrywają nadbudówkę, zrywają łodzie ratunkowe i przecinają maszt radiowy. Amerykanie mieli paść ofiarą błyskawicznego ataku, a tymczasem dzieje się coś, czego Niemcy się nie spodziewali. Z chaosu rodzi się opór. Marynarze chwytają za karabiny maszynowe, działka na dziobie otwierają ogień, a brzydkie kaczątko zamienia się w walczącego do ostatniego tchu drapieżnika. To dopiero początek starcia, które w historii marynarki handlowej Stanów Zjednoczonych miało stać się legendą. Statek bez szans miał właśnie udowodnić, że jeden strzał potrafi zmienić losy całej bitwy.
Na pokładzie Stephen Hopkins czas zdaje się zwalniać, choć wokół niego eksplodują pociski. W maszynowni drży każdy zawór, a w kotłowni drugi asystent inżyniera George Cronk odbiera telefoniczne meldunki z mostku, nie mając jeszcze pełnej świadomości, że jego statek właśnie wszedł w najniebezpieczniejszą bitwę swojego życia. Na dziobie wciąż panuje chaos. Marynarze nie wiedzą, czy to ćwiczenia, czy prawdziwy atak. Dopiero trzeci oficer Walter Nieberg biegnie wśród zdezorientowanej załogi, krzycząc rozkazy i kierując ich do stanowisk bojowych. Na rufie Kenneth Willett, choć jego mundur nasiąka krwią, dociera w końcu do czterocalowego działa. Upada na kolana, ale natychmiast zbiera wokół siebie młodych artylerzystów. W krótkich, ostrych słowach wydaje komendy. Jeden marynarz podaje mu pociski, drugi obsługuje mechanizm podnoszenia lufy, trzeci podaje dystans. 1000 yardów. Pierwszy huk, jęk stali i wstrząs całego statku. Pocisk leci, sekundy dłużą się jak godziny, aż nagle na Stierze rozbłyska eksplozja. Trafienie w samą burtę, poniżej linii wodnej. Krótki, triumfalny krzyk roznosi się po pokładzie Hopkinsa. Nikt nie wierzył, że to możliwe. Kapitan Paul Buck wie jednak, że to dopiero początek. Rozkazuje sterować tak, aby rufa cały czas była skierowana w stronę przeciwnika. To jedyny sposób, by utrzymać czterocalowe działo w walce i jednocześnie zmniejszyć powierzchnię, jaką Niemcy mogą trafić. Strzał za strzałem. Brzydkie kaczątko miota stalowe gromy, jakby przemieniło się w okręt wojenny. Na mostku pierwszy oficer Richard Moczkowski zostaje ciężko ranny w pierś i ramię, ale zamiast opuścić stanowisko, wykrzykuje przez ból kolejne polecenia. Przy nim pojawia się główny steward Ford Stilson, jeszcze chwilę wcześniej zajęty układaniem jadłospisu. Teraz z bandażami w dłoniach ratuje życie oficera i równocześnie pomaga utrzymać porządek w dowodzeniu. Na dziobie wreszcie ożywają działka 37 mm. Drugi oficer Joseph Lehman sam wskakuje na stanowisko, prowadząc ogień w stronę Stiera. Chwilę później odzywają się karabiny maszynowe, z początku chaotycznie, lecz wkrótce ich rytm staje się równy i nieustępliwy. Na wodach południowego Atlantyku rozbrzmiewa piekielna kakofonia. Frachtowiec i superuzbrojony rajder toczą pojedynek, którego nikt nie mógł przewidzieć. Na niemieckim mostku fregaten kapitan Horst Gerlach mruży oczy w zdumieniu. Zamiast łatwego łupu otrzymał przeciwnika, który, choć krwawi i płonie, uparcie strzela dalej. W jego głowie zaczyna kiełkować niepokój, bo jeśli brzydkie kaczątko potrafi tak kąsać, to jaka będzie cena tego starcia? Na oceanie rozgrywa się dramat, którego nikt z załogi Stephen Hopkins nigdy nie zapomni. Huk dział z obu stron miesza się z krzykami rannych i zgrzytem rozdzieranej stali. Pociski Stiera spadają na frachtowiec jak grad. Jeden trafia w dziób, niszcząc platformę działka 37 mm i grzebiąc pod gruzami jego obsługę.
Kolejny eksploduje w radiokabinie, uciszając desperackie sygnały SOS. Po lewej burcie zdewastowane łodzie ratunkowe wiszą w strzępach, bezużyteczne jak papierowe modele. Mimo to kapitan Paul Buck nie ustępuje. Jego głos, spokojny i stanowczy, rozchodzi się po mostku, dodając otuchy tym, którzy jeszcze walczą. Pod jego dowództwem karabiny maszynowe obsypywały niemiecki okręt serią po serii, zmuszając artylerzystów Gerlacha do krycia się za pancerzem. Stier próbuje obrócić się bokiem, aby wykorzystać pełną siłę swoich sześciu dział, ale Buck nie pozwala. Steruje tak, by rufa Hopkinsa wciąż była zwrócona ku przeciwnikowi. Na rufie dzieje się prawdziwy cud. Młodzi marynarze, wielu z nich jeszcze niedoświadczonych chłopców, pracują przy czterocalowym dziale jak jedna maszyna. W ciągu niespełna 20 minut oddają 35 strzałów, z których większość trafia dokładnie tam, gdzie kazał Willett, w linię wodną Stiera. Ranny oficer mimo bólu i krwawiącej rany brzucha stoi obok nich, wydając krótkie rozkazy. Jego twarz jest blada jak kreda, lecz oczy płoną determinacją. Efekty ich pracy zaczynają być widoczne. Na niemieckim rajderze wzbija się gęsty dym, a kadłub przechyla się lekko na lewą burtę. Na dziobie i rufie płoną ognie, których załoga nie jest w stanie opanować. Kolejny pocisk z Hopkinsa trafia w wyrzutnie torpedowe, unieszkodliwiając je i pozbawiając Gerlacha jednej z głównych broni. Jeszcze jeden, tym razem blisko magazynu amunicji, i nagle zapanowuje prawdziwy chaos. Ludzie Stiera w wodzie po pas walczą, by zatamować przecieki. Brzydkie kaczątko zamienia się w potwora, który nie pozwala Niemcom zrealizować ich planu. Tam, gdzie miał być szybki atak i łatwe zwycięstwo, rodzi się desperacka walka o przetrwanie. Gerlach na mostku zaciska pięści. Ten statek handlowy nie tylko walczy, ale grozi zatopieniem jego dumnego rajdera. Stier koncentruje teraz cały swój ogień na jednym celu – rufowym dziale Hopkinsa. To właśnie ono jest sercem oporu, jedyną bronią, która wciąż zadaje śmiertelne ciosy. Pociski eksplodują wokół stanowiska, obsypując załogę odłamkami i rozrywając stalowy kadłub. Jeden z nich mija cel i trafia w maszynownię. W ułamku sekundy wybucha prawdziwe piekło. Prawy kocioł pęka z ogłuszającym hukiem, a z wnętrza wyrzuca kłęby pary pod ciśnieniem. Ludzie Kronka krzyczą, oparzeni i oślepieni, walcząc o życie w morderczym gorącu. Kotłownia, serce statku, zostaje sparaliżowana, a Stephen Hopkins zwalnia do żałosnego jednego węzła. Kapitan Buck, nie wiedząc jeszcze, że silniki są prawie martwe, żąda zwiększenia prędkości. Nie otrzymuje żadnej odpowiedzi. Inżynierowie, którzy przeżyli, wydostają się z parowego piekła na pokład, ich twarze i ręce czerwone od poparzeń. Kronk, półprzytomny, osuwa się na deskę pokładu, lecz mimo cierpienia nie pozwala nikomu zająć się sobą. Wie, że są ważniejsze rzeczy do ratowania.
Na rufie dramat trwa. Jeden po drugim padają marynarze obsługujący działo. Willett, sam już na granicy życia i śmierci, zostaje wyrzucony eksplozją w bok, lecz chwytając się relingu, próbuje znów wrócić na stanowisko. To wtedy do działa podbiega najmłodszy z całej załogi. Kadet Edwin O'Hara, zaledwie 18-letni chłopak, który dopiero co uciekł z płonącej maszynowni. Ma podstawowe przeszkolenie z artylerii, zdobyte w Akademii Kings Point i podczas krótkich ćwiczeń z Willettem. Teraz jednak zostaje sam na sam z potężnym działem i niemieckim rajderem, który próbuje dobić Hopkinsa. O'Hara patrzy na uszkodzony mechanizm. Działa wciąż można używać. W magazynie awaryjnym leży 5 pocisków. Wkłada pierwszy do lufy, pociąga zacięgło i czterocalowe działo ryczy, a pocisk uderza w burtę Stiera. Płomienie trawią stanowisko, wokół unoszą się kłęby dymu, ale młody kadet nie zatrzymuje się. Ładuje drugi, trzeci, czwarty i piąty pocisk. Każdy trafia, powodując kolejne eksplozje i pożary na pokładzie wroga. To już nie walka. To desperacki pojedynek, w którym życie każdego marynarza zależy od odwagi jednego chłopaka. Stier, zamiast łatwego triumfu, tonie w chaosie. Gerlach otrzymuje meldunki o zalanych przedziałach, ogniu blisko magazynów i załodze, która walczy w wodzie po kolana. Hopkins płonie. Jest rozdzierany kolejnymi salwami, ale nie poddaje się. Ocean zamienia się w cmentarzysko żelaza i ognia. Stephen Hopkins płonie na całej długości. Jego nadbudówka to już tylko sterczące szkielety belek i płonące resztki pokładu. Rufa, gdzie walczył O'Hara, jest dziurawa jak sito, a magazyn amunicji eksplodował, rozrzucając wokół setki odłamków. Mimo to frachtowiec wciąż się broni. Strzelał, dopóki ostatnia łuska nie wypadła z rąk zdeterminowanego kadeta. Gdy piąty pocisk opuścił lufę, a zapas wyczerpał się, Buck wiedział, że to koniec. Na mostku kapitan stoi wyprostowany, otoczony dymem i iskrami. Widzi, że statek tonie, a ogień zbliża się do zbiorników paliwa. Jeszcze chwilę i nastąpi wybuch, który zmiecie całą jednostkę w jednej sekundzie. Rozkaz jest bezlitosny. Opuścić statek. Załoga rzuca się do ratowania ostatnich ocalałych łodzi i tratw, ale większość została już zniszczona. Udało się spuścić na wodę tylko jedną, w dodatku uszkodzoną. Buck, mimo tradycji, nie opuszcza od razu okrętu. Pomaga rannym, kieruje ludzi na tratwy, popycha do wody tych, którzy zwlekają. W końcu sam zostaje na pokładzie z Kronkiem, oparzonym i ledwo żywym. Razem usiłują utrzymać uszkodzoną szalupę na wodzie, podczas gdy kolejne pociski rozrywają stal w pobliżu. W tym samym czasie po drugiej stronie pola bitwy Niemcy także przegrywają własną walkę. Stier osiada rufą, przechyla się coraz mocniej na burtę.
Płomienie sięgają jego magazynów, torpedy są bezużyteczne, a pompy przestają działać. Fregatenkapitan Gerlach, widząc, że statek nie da się uratować, wydaje najtrudniejszy rozkaz w swojej karierze. Przygotować ładunki samozniszczeniowe i opuścić okręt. Rajder, który miał siać grozę na Atlantyku, właśnie umiera obok frachtowca, którego miał zatopić w kilka minut. O'Hara, młody bohater Hopkinsa, zostaje trafiony odłamkiem, kiedy opuszcza stanowisko. Willett, ciężko ranny oficer, widziany był po raz ostatni, jak zabezpieczał tratwy dla swoich ludzi. Pierwszy oficer Moczkowski ze zmiażdżoną klatką piersiową znika w płomieniach. Wielu bohaterów nie zdążyło opuścić tonącego statku. O 11:30, po niecałych 30 minutach boju, Stephen Hopkins znika pod wodą. 10 minut później jego los dzieli Stier. Na falach zostają tylko płonące szczątki, tratwy i osłabiona, przerażona, ale niepokonana załoga. Niemców zabiera ocalały Tannenfels, Amerykanie zostają sami na oceanie. Na południowym Atlantyku rozpoczyna się nowy koszmar. Już nie walka z niemieckim rajderem, ale walka z oceanem. Z 19 ocalałych marynarzy tylko kilkunastu mieści się w jedynej szalupie, która ocalała z bitwy. Dziurawa, nadpalona, przeciekająca przy każdym uderzeniu fali, jest ich jedyną nadzieją. Reszta próbuje utrzymać się na niewielkich tratwach, które dryfują jak korek na bezkresnych falach. Kapitan Paul Buck, wierny tradycji, nie siada w łodzi. Zostaje na tratwie, ostatni raz widziany przez swoich ludzi, jak unosi się samotnie wśród fal. Dowodzenie przejmuje George Cronk, poparzony, ale niezłomny inżynier. To on ma teraz kierować ucieczką z oceanu, mając do dyspozycji resztki zapasów, 24 galony wody, kilka czekolad, tabletki mleka w proszku i skromne racje wojskowe. Pierwsze godziny są piekłem. Wysokie fale biją w burtę szalupy, wiatr gna ich w nieznane, a marynarze próbują jeszcze odnaleźć innych rozbitków. Widzą w oddali tratwę z Nybergiem, trzecim oficerem, który macha ręką i próbuje przyciągnąć ich uwagę. Prąd i wiatr są jednak bezlitosne. Im bliżej wiosłują, tym bardziej oddala się Nyberg. Próba ratunku kończy się porażką, a w sercach załogi pojawia się gorzki smak bezsilności. Kolejne doby stają się morderczą rutyną. Cronk notuje w dzienniku każde zdarzenie, każdą śmierć i każdy skrawek nadziei. 7 października umiera kucharz McDaniels. Następnego dnia młody chłopak z mesy, Romero, odchodzi w milczeniu. Marynarze zatrzymują się na 5 minut, by oddać im cześć i zepchnąć ciała do morza. Potem wracają do wiosłowania. Ocean nie pozwala na żałobę. Każdy łyk wody jest na wagę życia. Cronk zmniejsza rację do 6 uncji dziennie na człowieka, a rannym daje nieco więcej. Zbierają deszczówkę przy pomocy żagla, lecz materiał zatruwa ją chemikaliami i woda staje się gorzka. Niektórzy piją ją mimo to, inni odmawiają. Morale ratują małe znaki nadziei. Jednej nocy, 11 października, nad ich łodzią wybucha zielona rakieta.
Marynarze są przekonani, że to aliancki okręt podwodny wysyła sygnał. Odpowiadają dwoma flarami, lecz nikt się nie zjawia. Cisza oceanu znów przytłacza ich jak kamień. Każdy dzień to walka ze zmęczeniem, ranami, głodem i pragnieniem. Fale zabierają im siły, słońce pali bezlitośnie. A jednak Kronk powtarza jedno. Płyniemy dalej na zachód. Musimy trafić na brzeg. Ta wiara, choć irracjonalna, trzyma ich przy życiu. Każdy dzień na oceanie staje się próbą charakteru i woli przetrwania. Ludzie w szalupie są wychudzeni, spalone słońcem twarze przypominają maski, a dłonie pokryte są otwartymi ranami od nieustannego wiosłowania i wybierania wody. Kronk notuje w dzienniku lakoniczne zdania, każde coraz bardziej rozpaczliwe. 12 października umiera palacz George Gelogotes. 4 dni później odchodzi Demetrades. Ocean zabiera ich ciała beznamiętnie, a żywi muszą patrzeć, jak towarzysze powoli znikają w głębinach. Morze i pogoda zdają się sprzysięgać przeciwko nim. Raz szaleją sztormy, które w nocy zmuszają wszystkich do nieustannego wybierania wody ze szalupy, innym razem pojawia się bezlitosny upał i całkowita cisza. Żagle zwisają bez ruchu, a powietrze wypełnia duchota. Kronk w dzienniku zapisuje: bardzo gorąco, wszyscy bardzo słabi. To krótkie zdanie oddaje całe piekło ich sytuacji. Racje są już skrajnie ograniczone. Każdy dostaje uncję pemmikanu, kawałek czekolady, pół tabletki mleka i jeden suchar dziennie. To nie wystarcza, by podtrzymać siły, ale jest jedynym, co mogą podzielić. Ludzie bledną, chudną, zapadają się w sobie, jednak nikt nie buntuje się przeciw dyscyplinie Kronka. Wiedzą, że tylko dzięki niemu mają cień szansy. I nagle, wśród tego oceanu rozpaczy pojawia się cud. 26 dnia rejsu, gdy morale spada niemal do zera, nad szalupą przelatuje motyl. Chwilę później kolejny, a potem dwie małe ćmy. Marynarze zamarli, patrząc na te delikatne istoty. Motyle nie mogą przelecieć setek mil nad otwartym oceanem. To znak, że ląd jest blisko. W sercach rozbitków rodzi się nowa siła. Żagle zostają ustawione na zachód, oczy wpatrują się w horyzont. Każdy ruch wydaje się teraz krokiem ku ocaleniu. Wieczorem wiatr wreszcie nabiera mocy, a fale pchają ich w stronę lądu. Nadzieja, przez tygodnie nieobecna, wraca nagle z pełną mocą. Noc mija w napięciu. Rankiem 27 października w ciemności świtu rozbrzmiewa krzyk „Ląd!”. Na horyzoncie widać ciemny kontur wybrzeża Brazylii. Marynarze, którzy jeszcze dzień wcześniej szykowali się na śmierć, teraz krzyczą, płaczą i śmieją się jednocześnie. Po 30 dniach na oceanie wreszcie widzą ziemię.
O świcie 27 października szalupa uderza w piasek brazylijskiego wybrzeża. Rozbitkowie, którzy przez 30 dni walczyli z głodem, pragnieniem i bezlitosnym oceanem, wreszcie stawiają nogi na twardym gruncie. Wioska Barra do Itabapoana budzi się, a mieszkańcy przecierają oczy ze zdumienia. Na plaży pojawiła się grupa obcych mężczyzn, wychudzonych, czarnych od słońca, o brodach jak u starców. Wyglądają jak duchy wyłowione z otchłani. Lokalni Brazylijczycy rzucają się, by pomóc. Kobiety przynoszą wodę i jedzenie, mężczyźni pomagają przenosić wyczerpanych marynarzy. Każdy ocalały jest tak wychudzony, że ledwo utrzymuje się na nogach. Rany ropieją, skóra jest poparzona słońcem i pokryta solnymi wrzodami, lecz w oczach ludzi Hopkinsa błyszczy zwycięstwo. Wiedzą, że dotarli. Wieść o cudownym ocaleniu rozchodzi się błyskawicznie. Do Barra, do Itabapoana przybywają urzędnicy i lekarze, a wkrótce także oficerowie alianccy. Porucznik Joseph Rich, który dociera najpierw samochodem, potem lekkim samolotem Piper Cub i na końcu pociągiem, zapisuje w raporcie coś, co później wywoła zdumienie w całym świecie. Są w znakomitym stanie, biorąc pod uwagę, przez co przeszli. Dla mieszkańców małej wioski to spotkanie staje się legendą. Ludzie długo opowiadają, jak z oceanu przypłynęli marynarze widma, którzy przez miesiąc żyli o kęsie czekolady i kropli wody dziennie. Dla samych ocalałych to chwila triumfu. Mimo śmierci czterech towarzyszy, mimo ran i chorób, 15 ludzi dotarło do brzegu. Na brazylijskim wybrzeżu rozbitkowie Hopkinsa odzyskują siły. Ich imiona już wkrótce trafią na łamy gazet, a ich historia zacznie żyć własnym życiem. Ale w tym momencie na plaży Barra do Itabapoana nie myślą jeszcze o sławie ani o nagrodach. Patrzą na siebie nawzajem, ściskają dłonie i wiedzą jedno. Przetrwali tylko dlatego, że walczyli razem, jak jedna załoga, jak jedna rodzina. Do Stanów Zjednoczonych wieść o niezwykłym starciu Stephen Hopkins dociera z opóźnieniem, ale jej treść jest tak sensacyjna, że szybko rozchodzi się po całym świecie. Amerykanie dowiadują się, że ich niepozorny Liberty Ship, okrzyknięty kiedyś brzydkim kaczątkiem, stawił czoła niemieckiemu rajderowi Stier, pełnoprawnemu okrętowi bojowemu Kriegsmarine i doprowadził do jego zatonięcia. To wydarzenie nie miało precedensu. Nigdy wcześniej w historii wojny zwykły statek handlowy z jednym czterocalowym działem i garścią karabinów maszynowych nie posłał na dno uzbrojonego krążownika. W Berlinie natomiast panuje zupełnie inna atmosfera. Raport fregatenkapitana Horsta Gerlacha zostaje napisany w taki sposób, aby nie skompromitować Kriegsmarine. Gerlach twierdzi, że Stier zatopił ciężko uzbrojony krążownik aliancki, a nie skromny frachtowiec. Prawda jest zbyt bolesna. Niemiecka maszyna wojenna, chluba floty handlowo-bojowej, została zniszczona przez kupę blachy, budowaną seryjnie na amerykańskich stoczniach.
Tannenfels, który zabrał ocalałych Niemców do Francji, dociera do Bordeaux dopiero na początku listopada i to właśnie tam wychodzi na jaw pełny obraz katastrofy. Tymczasem w Ameryce rozpoczyna się fala honorów. Rząd Stanów Zjednoczonych oficjalnie ogłasza, że Stephen Hopkins jako jedyny statek handlowy w całej wojnie zatopił niemiecki okręt nawodny. Sam statek zostaje uhonorowany tytułem Gallant Ship, a wkrótce jego imię powtarzają kolejne jednostki. Powstaje Stephen Hopkins II, a także statek nazwany na cześć kapitana Bucka. Pamięć o bohaterach żyje także w marynarce wojennej. Na cześć Kennetha Willetta powstaje eskortowiec USS Willett, a na terenie Akademii Morskiej w Kings Point wzniesiono O'Hara Hall, upamiętniając młodego kadeta, który samodzielnie prowadził ogień do niemieckiego rajdera. Pośmiertnie przyznane zostają najwyższe odznaczenia. Willett otrzymuje Navy Cross, Buck i O'Hara, Merchant Marine Distinguished Service Medal. Wyróżnieni zostają także Moczkowski, Krąg i inni członkowie załogi, którzy do końca walczyli mimo ran i beznadziejnej sytuacji. Gazety opisują Hopkinsa jako przykład niezłomności amerykańskiej marynarki handlowej. Publicyści podkreślają, że to właśnie ci cywile w mundurach ponosili najwyższe straty spośród wszystkich służb wojskowych USA, a jednocześnie rzadko byli honorowani jak pełnoprawni żołnierze. Historia Hopkinsa staje się symbolem, że nawet najskromniejszy statek i najmniej doświadczona załoga, jeśli tylko walczy do końca, potrafi odwrócić losy starcia. W pamięci ocalałych szczególnie mocno zapisują się imiona tych, którzy oddali życie. Willetta, O'Hary, Bucka, Moczkowskiego. Dla nich ta historia nie była legendą, lecz codzienną walką o każdy oddech i każdy strzał. W ich oczach, gdy wspominają tamte chwile, nie widać dumy czy pychy, jedynie świadomość, że spełnili swój obowiązek do końca. Legenda tego brzydkiego kaczątka żyje dalej, choć sam Stephen Hopkins już dawno spoczywa na dnie Atlantyku. Dla Kriegsmarine jego zatonięcie razem ze Stierem było kompromitacją, którą próbowano zakryć propagandą. Ale dla Amerykanów i aliantów stało się czymś odwrotnym. Dowodem, że nawet najsłabszy statek, jeśli załoga ma odwagę, potrafi uderzyć w potęgę wroga. W Nowym Jorku marynarze handlowi opowiadają sobie historię Hopkinsa jak legendę. O chłopcu, który w wieku 18 lat obsługiwał działa, o oficerze, który walczył mimo rozerwanego brzucha, o kapitanie, który nie opuścił pokładu, póki miał na nim choćby jednego człowieka. To nie były już suche raporty wojskowe. To były opowieści, które elektryzowały każdego, kto je słyszał. W Stanach Zjednoczonych powstają dwa nowe Liberty Shipy, które noszą imiona Hopkinsa i Bucka. W Akademii w Kings Point młodzi kadeci codziennie przechodzą obok O'Hara Hall, budynku, który przypomina, że ich rówieśnik potrafił samodzielnie zatrzymać niemiecki krążownik. Na okrętach wojennych wciąż wspominany jest Willett, oficer, który z raną w brzuchu prowadził ogień, dopóki nie upadł z wycieńczenia.
Nawet najwyższe dowództwo USS Navy oddaje hołd. W oficjalnym oświadczeniu mówi się, że walka Hopkinsa była przykładem niezwykłego bohaterstwa i odwagi wykraczającej poza obowiązek. To, co wydarzyło się 27 września 1942 roku, zostaje wpisane do historii jako jedyny przypadek, gdy zwykły frachtowiec zatopił niemiecki okręt wojenny. I właśnie to sprawia, że historia Stephen Hopkins nigdy się nie kończy. Każdy, kto o niej słyszy, zadaje sobie pytanie, jak to możliwe, że brzydkie kaczątko, statek, który miał tylko jedno działo i wyglądał jak kawałek stali poskładanej na szybko w stoczni, potrafiło powalić krążownik Kriegsmarine? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie niezwykle dramatyczna, bo odwaga i determinacja kilku ludzi bywa silniejsza niż pancerz i arsenał całej floty. Historia Hopkinsa nie kończy się wraz z jego zatonięciem. Ona trwa w opowieściach, w salach akademii, w nazwach nowych okrętów. To przypomnienie, że nawet najmniejszy, najbrzydszy statek może stać się legendą, jeśli załoga zdecyduje się walczyć do samego końca. A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich niezwykłych historii z mórz i oceanów, zostaw lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj kanał, bo już wkrótce pojawią się kolejne morskie opowieści, które wstrząsną tobą równie mocno jak ta o brzydkim kaczątku.